Siemano. Twierdza Krzyżowiec, misja dwunasta, Strumień. A naprzeciwko mnie Rysio Lwie Serce. Okej. To może być ciekawie. A. I taka w sumie informacja, ciekawostka. Hmm. Obraz będzie niestety, albo istety, zależy może <clears throat> dla kogo, oddalony dość mocno, ponieważ... <clears throat> Oj, sorki. Hmm. Wcześniej nagrywałem za pośrednictwem yy, aplikacji GeForce Now, ale mm, coś mi się popierdzieliło yy, z internetem. Mm, może nie tak mm, kompletnie z samym internetem,
Możesz na nas liczyć.
tylko mam pewien problem, jeśli chodzi, bo mm, jeśli chodzi o wysyłanie danych, jeśli chodzi o odbiór danych, no to wszystko działa mi elegancko. <clears throat> Że tak powiem, nie ma się do czego przyczepić. Eee, <clears throat> ale na przykład na YouTubie już mam duży problem. Znaczy duży. Po prostu jak sobie odpalę grę... Eee, jak sobie odpalę grę... Grę, kurde, na YouTubie grę. Jak sobie odpalę mm, jakiś film, nie? Tam jakikolwiek. To na przykład odpalając go w yy, tysiąc czterysta czterdzieści p, <clears throat> no nie ma możliwości, że ja go sobie obejrzę. W sensie obejrzę, tylko że będzie to wyglądało na zasadzie mm, <clears throat> że sobie obejrzę sekundę, dwie, może trzy materiału, a przez pół minuty, minutę będzie mi się ładować wszystko.
Dokąd idziemy? Zawsze gotowi.
Więc tu jest taki, że tak powiem, problem.
Dokąd tym razem? Nie ma sprawy.
Nie wiem, czy on jest spowodowany i podobnie mam właśnie w GeForce Now, w tej aplikacji, bo jak sobie odpaliłem twierdzę, <clears throat> bo tam mogłem sobie po prostu ustawić, że grę będę miał w Full H D, a i tak się nagrywała poprzez program w dwa K, a jak tak zrobię na przykład bezpośrednio na, komp- na komputerze, to nawet ustawiając sobie,
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
yy, ustawiając sobie Full H D w twierdzy i Full H D tam w O B S-ie, no to i tak mi się nagrywała w oknie, więc yy, no z tym taki problem.
Powiedz tylko, co mamy zrobić.
Mm, I co? I sobie odpalam elegancko jakiś filmik na YouTubie i nara. I po prostu się nie ładuje, nie? I właśnie to samo jest w aplikacji GeForce Now. Mm, <clears throat> I z tego, co mi tam pokazało, bo tam można sobie sieć przetestować, to pokazało mi...
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Mm, co mi pokazało? Kurde, przyspiesz tą grę. Ile jest? pięćdziesiąt, dobra. <clears throat> Niech będzie pięćdziesiąt, jedenastu tych łuczników, dobra.
سموكم.
Niech będzie ich piętnastu.
سموكم.
Eee, to mi po prostu pokazuje utratę pakietu danych. Bo ogólnie pobieram na przykład grę przez Steam, nie ma problemu z transferem. Eee, wrzucam filmik na YouTube, przesyła się elegancko. I znowu na telewizorze, na przykład telewizor jest w sąsiednim pokoju. Pójdę, odpalę sobie na przykład film na YouTubie, odpalę go w cztery K, nie ma żadnego problemu. Na kompie coś jest kurde nie tak. Może ktoś z was się zna, może ktoś z was miał taki problem i sobie, że tak powiem, z nim elegancko poradził. Yy, może będzie mi w stanie pomóc, chętnie przyjmę każdą pomoc, <clears throat> bo bez kitu nie mam pojęcia, co się... Dlaczego to tak yy, wygląda. To, czy nie wiem, czy może jakiś sterownik zawodzi, czy ogólnie sprawdzałem sterowniki, instalowałem, co brakowało i tak dalej, ale,
سموكم.
ale cały czas bez poprawy, że tak powiem.
Wiadomość od lwiego serca.
Pustynia to okrutne pole bitwy. Jesteś pewien, że masz wystarczająco dużo odwagi?
dwadzieścia siedem. Dobra, trzydzieści, chociaż kurde, oni mi ich trochę wytłuką. Was potrzebuję, tu sobie gdzieś
Wasza łaskawość?
mm, dwóch, kurde, tak z daleka.
Zajmuję stanowisko na mapie oblężniczej.
Małe jest to. Dobra, was jest dwudziestu ośmiu, dawaj jeszcze kilku.
نحن في خدمتك.
Nie, nie, nie aż tylu.
نحن تحت أمرك.
<clears throat> Dobra, wy idźcie tu.
هلم.
Mm. A już mi rozwalili. Dobra, ale stąd to oni powinni, kurde, ich moment tam przetrzebić.
الحصان سريع.
Yy, więc, kurde, mam taki problem, nie? W sensie wszystko dobrze działa i tak dalej.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. سموكم.
Transfer yy, jakikolwiek, czy to właśnie yy, czy gram online, czy coś. Znaczy online właśnie też mam czasem takie problemy, że yy, w hancie przeważnie to wyskakują mi czerwone kwadraty, właśnie chyba utrata pakietów to jest. <clears throat> I coś jest z tym nie tak ewidentnie. Tylko właśnie, kurde, jest taki problem, że nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, czemu to tak działa, czemu to tak wygląda.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Mm. Nie wiem, czekam może na jakieś kolejne aktualizacje, może jakiś, kurde, yy, coś z programem, którymś, z którąś aktualizacją coś się spierdzieliło. No ale dobra, bez przeciągania, przecież jest to maksymalna prędkość, maksymalna. Młyny pracują, pracują, trzeba sobie chleb zrobić. Więc mam nadzieję, że prędzej czy później ten problem zniknie w jakiś sposób. Może jakaś właśnie aktualizacja wejdzie. Może coś w ten deseń, ale no w tym momencie, kurde, trochę mnie to irytuje. Bo znaczy no, naj, najlepszą aktualnie dla mnie rozdzielczością, jeśli chodzi o oglądanie na YouTubie, to jest... Yy...
Wiadomość od lwiego serca.
O ty kurwa dziadu.
Wojna to niebezpieczna gra, mój panie, jak pomału zaczynasz odkrywać.
Mm. Mm. To jest siedemset dwadzieścia p.
Zapasy złota są zbyt
لنصرك.
Coś około.
szczupłe, sir.
Kurde, on mi dojedzie wysokość moją.
Wiadomość od lwiego serca.
Waleczny czyn, walczysz jak mężczyzna.
<clears throat> Pierdolisz.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ilu was jest? pięćdziesięciu pięciu.
الشهاب تحلق.
Właśnie, kurde, atakujcie, bo oni tu idą, wy ich nie atakujecie. Oni was, kurwa, punktują jak chcą. I się robi problemito. A ja nie mam za bardzo z czego czerpać zasobów.
سموكم.
Z drewna trochę. Yy, gdzie są te... Znaczy nie konopie, kurwa. Chmiel.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Kurde, to i tak jest mało.
ننتظر. لا من أسرع.
On jest na górce. Kurde, dziada. Chodząca.
اركب مثل الريح. سننتصر.
Ich atakujcie. Co oni wam tu będą bruździć?
هدفنا واضح. نحن أبطال. الفرس تعدو. اقتلهم جميعا.
No i dobra, atakują, atakują. Jest jest pięćdziesięciu trzech.
Wiadomość od lwiego serca.
Kurde, jeśli łuczników im rozpierdzielą, dobra.
Moje mury są wytrzymałe, moi ludzie mają odważne serca, tak więc przynieś swoje proce i łuki.
Minu- jakie proce i łuki, panie, co pan, kurwa.
Złoto wpływa do naszego skarbca, ser.
Dobra, minus osiem, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Co jeszcze mogę sprzedać? Piwko mogę sprzedać.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Mm. Dobra, i wróć. Teraz tak, jeszcze raz. Yy, wieża tu. Dawaj mi balistę. Kurde, szkoda, że tak, znaczy daleko, kurde, no.
Wasza łaskawość? Jak możemy pomóc?
Może nie jest to jakieś niegrywalne, czy coś w ten deseń, ale...
سوف تتم.
Zajmuję stanowisko na machinie oblężniczej.
Ale oczy mogą boleć trochę. Znaczy w sensie, kurde, to jakiś czarny pasek. Widać jest <laughs> na koniec mapy. To trochę, kurde, źle to wygląda choćby nawet.
خيولنا جاهزة. الحصان سريع. تحلق. لا من أسرع.
Nie, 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 nie. Tego atakujcie. Łucznika, dziada chodzącego. Dobra.
بأمرك.
Kto was to atakuje? Wy atakujecie.
هدفنا واضح.
Trzeba was dojechać czym prędzej. Dobra. I sobie tak po prostu atakujcie.
سموكم.
Co się da i jak się da. Dobra, ja sobie zrobię tak.
Wasza łaskawość?
dziesięciu was.
Wasza łaskawość?
Ja sobie zrobię, kurde, pięć tych.
Przegrupować się na stanowisku. Buduję sprzęt oblężniczy.
No bo Rysio jednak, kurde, ma takie jednostki dość ciężkie.
Buduję sprzęt oblężniczy. Buduję sprzęt oblężniczy.
<clears throat>
Potrzeba złota.
Więc tymi końmi to może być trochę mm, ciężkie, jeśli chodzi o dojechanie go. Ile ja mam? sto dwadzieścia. Kurde, szybciej, dawać hajs, podatki. Yy, sto dwadzieścia dalej, sto dwadzieścia dalej. <clears throat> Dobra, jedna.
Buduję sprzęt
Yy, jeszcze im potrzeba jest sto pięćdziesiąt. Dobra, no to ja tu trochę tego sprzedam. Jeszcze sztukę. A i tego hajsu mówię, kurwa.
Trzeba coś zbudować?
Żarcia jest, ale <clears throat> no jak nie podatki, to będę troszeczkę we wdupiu.
Buduję sprzęt oblężniczy.
Dobra.
Balista ustawiona na pozycji.
Jedźcie tu. I zaraz ich tam będziecie dojeżdżać.
ننتظر.
Ilu was jest? czterystu dziewięciu. Mm, dobra, trzeba będzie tych konnych porobić. Ale jak to wygląda? Sporo mąki. Ja trochę jej sprzedam po prostu. <clears throat> A, bo tu mi kurde przecież... A my dzieciaki kur spierdzielać z pola.
الحصان سريع.
Potrzeba z...
Wiadomość od lwiego serca.
Wydarzenia potoczyły się całkiem inaczej, skoro król musi się kryć w swoim zamku, ale kryć się muszę.
Dobra, pal ich. Długo? Kurde. Dawaj, dawaj. <clears throat> Nie ma czasu na pierdzielenie.
خيولنا جاهزة. اقتلهم جميعا.
Pań, kurwa. Teraz to jest baja. Tylko kurde, tych łuczników dojedźcie, dojedźcie.
الشهاب تحلق.
I będzie miodzio. Kurde, czemu on tutaj tak w rogu postawił? Co za cham.
سننتصر. هدفنا واضح.
Dawaj, dawaj, łuczników trzeba dojechać. Dobra, łucznicy dojechani. Wy sięgniecie zbrojownię?
Balista ustawiona na pozycji.
Nie sięgniecie, ale sięgniecie to.
Naciągnąć przeciwwagę.
Kurwa, nie sięgniecie, a to?
Naciągnąć przeciwwagę.
Też się będziecie o mur obijać, nie? No. Dobra.
Czy to na pewno słuszna decyzja?
Bardzo słuszna. Lepszej nie widzę. Oni sobie tam patrolują chyba. <clears throat> Ale czekaj, dobra.
Wasza łaskawość?
Raz, dwa, trzy.
Co mamy zbudować?
Tylko że ja kamienia nie mam żadnego. To bym chciał, żebyście zbudowali.
Buduję sprzęt oblężniczy.
To sobie zbudujcie, a ja... Hajsu mam mało. Znaczy mało hajsu, ale za to... Mm,
Trebusz gotowy, sir. Obliczyć tor lotu.
hajsu może i mało, ale tak, drewna mi przybywa. Żarcia mi starcza. Drewna już za bardzo nie ma. Okej. I teraz pasowałoby wam coś przyjarać.
Balista ustawiona na pozycji.
Tylko dobra, czekaj.
Trebusz gotowy. Obliczyć tor lotu.
Zniszcz tą wieżę. Ja sprzedam trochę drewna. Dawaj mi tu.
الحصان سريع.
Kurde, już?
Potrzeba złota.
الحصان سريع.
Balista ustawiona na pozycji.
<clears throat> Tylko zaraz mu się, kurde, pewnie drewno skończy.
Naciągnąć przeciwwagę.
Kurde, jak zniszczę tą wieżę, to ja będę miał bezpośredni dostęp chyba do tego, do targowiska. To oni będą troszeczkę we wdupiu. Ja może bym wtedy konnymi podjechał tu i ich tutaj by ich punktowali. Tylko że znowu z hajsem by się przydało coś więcej osiągnąć, że tak powiem.
Bo to dostaje jakieś obrażenia? Chyba żadnych. A to kurde, jeszcze jeden strzał dobry. Zaraz im się...
Trebusz gotowy, sir.
Dobra.
Wiadomość od lwiego serca.
Pewnie. Zawsze możesz zniszczyć parę budynków. Co powiesz na uczciwą walkę?
No to jest bardzo uczciwa walka. Dobra.
بأمرك. اركب مثل الريح.
Koniarze. To będziecie mieli lepszy zasięg na cokolwiek.
اقتلهم جميعا.
A tego traficie? Dobra, trafiliście. Dawajcie na górę.
البرق تعدو.
Podjeżdżajcie.
Balista ustawiona na pozycji.
<clears throat> Wami też podjadę, to wam kurde tak poniszczę. Skurwensyny małe. Że będziecie w szoku.
سموكم. الشهاب تحلق.
Potrzeba kamienia.
Kurde, no. Czekaj, bo ja dwadzieścia mogę przerobić.
Potrzeba kamienia.
dwadzieścia skał z dziesięciu kamieni. Dobra, czterdzieści skał.
Trebusz gotowy, sir. Obliczyć tor lotu.
Weź. Niszcz tą.
Balista ustawiona na pozycji.
Dawaj zbrojownię im ci rozwalę.
Spichlerz jest
Znaczy rozwalę, spalę. Znaczy kurde, już go żołnierzy robić i mogę ich dojeżdżać po prostu tak o. Okej, to się jara. To też niech się jara.
Naciągnąć przeciwwagę.
Ja wszystkie swoje jednostki. Idźcie tu.
هلم.
Paru łuczników tam jest, to ich tak też będą jakoś tam pizgać. Ja sobie desek mam całkiem sporo. I sobie robię
Zapasy złota są zbyt
ciężkich.
نحن تحت أمرك.
Ilu was jest?
szczupłe, sir.
dwunastu. To kurde nie za wielu.
Balista ustawiona na pozycji.
Ale dobra.
Trebusz gotowy, sir.
ننتظر.
A weźcie to zniszczcie. Długo on z tym zejdzie? Nie no, na tyle strzał, kurde, to moment.
نحن على
Dobra. Zniszczcie też to. No po co mu to w ogóle, kurde? Co on zupę będzie im gotował? No ten co dalej patroluje, kurde. W dupie ma wszystko. Kurde, to to garczek odporny.
خيولنا جاهزة.
Dawaj, dawaj, dawaj. Ja sobie tu zaraz podjadę. O!
أسرع.
I będę miał, kurde. Ale dobra.
Trebusz gotowy, sir. Zwolniony ze służby.
Won. Dobra, was już tu starczy. Podatków mi trochę chyba wpadło. Desek sprzedam. Mąki trochę sprzedam. Ile ja mam? Chleba, kurde, mogę nasprzedawać. I dawaj mi, kurde.
Jesteśmy atakowani.
To jest tutaj. A, tam ci atakują.
Potrzeba złota.
Zaraz tam moi ciężki doj-, ciężcy dojdą. Dobra. Nawet ci sobie dali radę. Bo tu ciężcy też chyba idą. Ta, idzie kilku. Dobra, ile ja was mam? Kurwa, panie. Taką armią? Już kończymy z Rysiem.
كما ترغب.
A wejdźcie sobie tu.
سنترك حالا.
Będziecie idealną pozycję mieli do <laughs> niszczenia, kurwa, tych, jak oni się nazywają, mm, obywateli. Może to nie humanitarne, ale no cóż. Zresztą, kurde, ja go zaraz, nie no, strzelam to, bo może zaraz nie dojadę niestety, ale... No ale dobra, to elegancko. Mąki jest w ciul, piekarnie sobie wyrabiają. Zresztą czym ja się teraz tutaj przejmuję, kurde, jak już ostatnia faza ataku jest. Mm, więc nie ma sensu. Ale tu jeszcze jakieś takie, kurde, artefakty się porobiły. Kurde, no źle to wygląda, kurde, ale żeby to było na pełnym obrazie, nie w jakimś oknie, żeby później tego mm, okna nie rozciągać, kurde, trochę, znaczy... Może jakoś byłbym w stanie gdzieś tam tu przestawić coś, tutaj coś może ten, ale kurde, jak nagram w oknie, później to rozciągnę, to będzie jeszcze gorzej wyglądało chyba niż teraz to wygląda, więc chyba się trzeba przemordować. A dobra, idźcie tu, tędy będzie bliżej przez ten mur.
الحصان سريع لنصرك. سوف يتم. للشجاعة.
Jesteśmy atakowani.
بأمرك.
A, czterdzieści w sumie jednostek mam. Dobra, on trochę nieruchomo stoi. Ciekawe, czy to będzie miało wpływ na to. Znaczy teraz to już i tak tak upadnie, że...
Wiadomość od lwiego serca.
Tak więc zostałem pokonany i moje biedne kości muszą pozostać wśród tych nędznych piasków.
Dobra. No i ten tam piaski nędzne. Dobra, posąg ci zniszczyłem.
أمرك. للمجد. Jesteśmy zwycięzcami.
No ale dobra. Rysiek pokonany. Kolejna misja udana. Ja dziękuję za uwagę. Do następnego. Hej!